No to jedziemy, no. Na, zrób co, jaką literkę?
Okej, tata, o i patrz, i patrz, i to, to wygląda jak auto, ale jeszcze o i i i.
Małe? Nie jak O, to wygląda też jak O, dobrze, no. To jeszcze zrób duże O, skasuj.
Tu.
Delete, no. Zrób małe O.
Małe o, nie wiem, małe o, małe o tu.
No tu masz małe O.
Może być to.
Duże O z shiftem.
Shift.
Przytrzymaj shift.
I to. O,
O, buźkę robisz. To jest buźka już.
o to wygląda jak nos.
No to jeszcze bym tak zrobił. O.
Tata, u, to jest...
O, tu jest smutna buźka.
To jest buźka.
Dobra, inaczej robimy. Co to jest za literka?
No, A.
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 A wiesz, czemu masz okulary?
No. Mam ciągać okulary?
Nie, to jest przyczyna twoich okularów. I moja, i moja, nie, dobra, no, dobra, ściągnij.
Mogę ciągać Mogę ciągać okulary.
Już, już, moment, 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 moment. Co to jest za literka?
A. No,
Co to jest za literka? Czekaj.
A. A.
Co to jest za literka?
Y, y, B.
B. A tak lepiej widzisz?
No tak.
No zobacz, załóż okulary.
No tak lepiej widzimy.
Jak widzisz teraz lepiej, tak czy teraz?
Teraz już widzę, bo tata, ale to jest, ale, ale można być B też?
Dobra, jaka to jest? Poczekaj chwilę. Na razie nie patrz.
Nie patrzę.
Jaka to jest literka?
X.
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 A teraz ściągnij okulary.
O, tata, robiłem dobrze?
No dobrze zrobiłeś. Zamknij oczy <clears throat> na chwilę. Zamknij, nie, nie oszukuj, nie oszukuj.
<laughs>
<laughs> Uciekła. Nie ma w ogóle, wiesz?
Małe robiłem.
A, tu nam uciekła kamera, dobra. Jaka to jest literka? Skąd ty widzisz? Snake! Snake zaatakuje nas.
No tata, ja nie wi...
Dobra, poczekaj.
Tata, sam, ja nie widziałem nic.
Dobra, zamknij oczy.
Bo, bo ja jestem, jestem dobrze, bo ja widzę wszystkich.
Nie oszukuj, nie oszukuj. Dobra, zamykam ci oczy.
<laughs>
Zamykam, poczekaj chwilę. Jeszcze chwilę. Okej.
O kurczę, to ciężko zobaczyć. Dobra, no.
No to zamknij już.
No. Jaka to jest literka? O, pokaż, pokaż oczy.
No czemu jest taki mały?
No, bo jest takie malutkie, no jaka to literka?
No, e! Nie zibla, nie zibla.
Nie. Zebra!
Tata, pobiałem.
Z!
Tata, ja, tata, ja powiałem, powiałem.
Z! No patrz.
Tata, ale powiałem. Tata.
Z jak zebra!
Tata, ja powiałem.
Hmm? No to dobrze ci się patrzy.
Powiałem to było.
A to poczekaj, to jeszcze raz. Zamykamy oczy.
Tata, tata,
Już, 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 no. Nie patrz, nie podglądaj.
I tak robiłem, po co?
No. Dawaj.
Sy, smacznie.
<coughs> To dobra, to inaczej zrobimy, no.
Tata, widzisz, bo, bo, bo ja mam, bo ja jest, bo ja widzę.
Chyba te okulary ci nie są już potrzebne.
No, to tata, daj mi jeszcze kropki.
Kropki?
Tak.
Już ci daję, mama.
To to, i to ja zamknij, zamknij tego, tego oczów, to ja też mogę widzieć?
No, będziesz fajnie widział, bo daj kropelki, no, dawaj oczy. No, dawaj oczko.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Jeszcze, tata, jeszcze mogę?
Jeszcze? Starczy.
No proszę.
Dobrze, co jest tutaj napisane, powiedz mi.
To te zamki, okej?
No teraz masz oczy, no teraz masz załzawione oczy, dobra, no. Dobrze, co jest napisane?
Co?
No, co tu widzisz?
To widzim czeki.
<laughs> A jak lepiej widzisz, tak czy... Czy tak? Jak lepiej widzisz? A teraz co widzisz?
Tato.
Tak lepiej?
Tak lepiej jeszcze, bo, bo jutro to je, to jutro już widzimy. Teraz poczekaj, patrz na to, teraz patrz na to.
No jak lepiej widzisz, tak?
Teraz poczekaj, patrz, Ladybug jest tam.
<laughs> No to jest mała biedronka, dobra. Jak lepiej widzisz, tak czy tak?
A to jeszcze nie tak, jeszcze i tak jeszcze lepiej.
A teraz?
No, widzim tylko czeki, tata.
A teraz też widzisz?
No czeki to jest.
No dobra, to coś tam widzisz, no.
Tata, no powiedziałem. To tata taki mały, ciuciu.
Mały robaczek?
Tak.
Starczy tego.